Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Obchodzono w Jerozolimie uroczystość poświęcenia świątyni. Było to w zimie. Jezus przechadzał się w świątyni w portyku Salomona. Otoczyli go Żydzi i mówili do niego: Dokąd będziesz nas trzymał w niepewności? Jeśli ty jesteś Mesjaszem, powiedz nam otwarcie. Rzekł do nich Jezus: Powiedziałem wam, a nie wierzycie. Czyny, których dokonuję w imię mojego Ojca, świadczą o mnie. Ale wy nie wierzycie, bo nie jesteście z moich owiec. Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną i ja daję im życie wieczne. Nie zginą one na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy. Oto słowo Pańskie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Obchodzimy dzisiaj w naszej parafii kiermasz, czyli rocznicę poświęcenia naszego kościoła. Kościoła, który bardzo dobrze znacie. Większość z Was zna go praktycznie od urodzenia. Tutaj też przeżywacie wszystkie swoje, czy też większość swoich sakramentów, od Chrztu Świętego przez komunię pierwszą, być może także i ślub. Tutaj z całą pewnością spędziliście, przeżyliście wiele setek mszy świętych, może tysiące, całe godziny nabożeństw, modlitwy, adoracji, wiele spowiedzi świętych, mnóstwo radosnych, dobrych, pięknych momentów, takich jak uroczystości rodzinne, świętowanie różnych okazji, jak i z całą pewnością też momentów wiele smutnych, jak pogrzeby czy też rozstania z najbliższymi. Jest to ważne miejsce dla każdego i każdej z Was. Także dla mnie od kilku lat jest to ważne miejsce, w którym odprawiam mszę świętą, w którym udzielam sakramentów. Jest to miejsce, nasz Kościół, nasza świątynia, który jest niemym świadkiem bardzo wielu wydarzeń w naszym życiu. Miejscem ważnym dla nas, istotnym, jest punktem odniesienia, który lubimy, który kochamy i który jest pięknym wyrazem naszej wiary. Jednak powiedzieć, że nasz Kościół jest pięknym miejscem, i miejscem spotkań nas z Bogiem, to jest nie wszystko. Czym wobec tego jest nasz Kościół? Mówią o tym dzisiejsze prefacje. Prefacja jest to ta modlitwa, która jest przed święty, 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 którą wyśpiewuje ksiądz. I prefacja ta zawiera wyjaśnienie tajemnicy danego, można powiedzieć, dnia, liturgii danego dnia. Tych prefacji jest aż dziewięćdziesiąt. Bardzo często na pewno nam jakoś umykają, może nie przysłuchujemy się im, a one rzeczywiście niosą w sobie treść danego dnia. I dlatego mamy prefację na dzień zwykły, mamy prefację na niedzielę, mamy także prefację na pogrzeby, na śluby, na różne uroczystości, wspomnienia, święta, inne na Boże Narodzenie, inne na Wielkanoc, jeszcze inne na wspomnienie różnych świętych, błogosławionych. Warto przysłuchać się im, ponieważ można lepiej zrozumieć tajemnicę danego dnia. Na dzisiejsze święto, rocznicę poświęcenia Kościoła, są aż dwie prefacje, różne, do wyboru. Jedną z nich za kilka minut usłyszycie. Pierwsza z tych prefacji mówi o tym, że nasz Kościół składa się z różnych elementów. Jest zbudowany z ołtarza, z murów, ze sklepienia, z okien, ale jest ta zewnętrzna, ten zewnętrzny kształt świątyni jest tylko wyrazem naszej wspólnoty parafialnej. My jesteśmy żywymi kamieniami, z której zbudowana jest ta wspólnota. Kościół, można powiedzieć, jest tylko obrazem tej wspólnoty, naszą wizytówką. Ktoś, kto przychodzi do naszego kościoła albo widzi go z zewnątrz, może powiedzieć, o, to jest obraz, to jest wizerunek, wizytówka tej wspólnoty, która tutaj mieszka. Trochę tak jak wtedy, kiedy zapraszamy gości do naszego domu i chcemy, żeby nasze mieszkanie, nasz dom były piękne dla tych gości, ponieważ jest to jakoś wizytówka. Jeśli ktoś widzi nasze miejsce zamieszkania, może także co nieco powiedzieć o nas samych. Dlatego też chcemy dbać o naszą świątynię, chcemy, żeby była czysta, piękna, ponieważ jest wyrazem naszej wspólnoty, kamieni żywych, które budują ten Kościół. Jest też nasz Kościół wyrazem starań wielu pokoleń przed nami. Jest to miejsce, gdzie przebywały całe pokolenia ludzi, którzy też się modlili, te, którzy też polecali swoje intencje. My także modlimy się za nich, licząc też, że po nas przyjdą kolejni, którzy i za nas będą się modlić w czasie mszy świętej, w czasie nabożeństw.
Katedra w Sewilli, w Hiszpanii, to jeden z najpiękniejszych kościołów świata. Największy kościół gotycki na świecie, jeden z największych w ogóle. Rzeczywiście ym, przepiękny, gigantyczny ym, kościół, który ym, mówi dużo o pokoleniach ludzi, którzy tam żyli. Kiedy Rada Miejska w tysiąc czterysta pierwszym roku zatwierdzała budowę tej, tej świątyni, tej katedry, ym, napisali ci ludzie w kronikach miejskich takie zdanie. Zbudujemy taki kościół, że nasi potomni pomyślą, że oszaleliśmy z miłości. To jest rozmach. Chcieli tak pokazać swoją miłość do Pana Jezusa, budując ogromną świątynię. I każdy, kto dzisiaj tam jest, może rzeczywiście powiedzieć, ależ oni kochali Pana Jezusa, ależ oni chcieli pokazać tą miłość. Warto, zachęcam Was, żebyście dzisiaj, może trochę dłużej niż zwykle, zostali po mszy świętej, parę minut, popatrzyli na te mury i pomyśleli o tym, że są one jakoś wyrazem także naszej miłości do Pana Jezusa, a także wyrazem miłości tych, którzy budowali tą świątynię, którzy ją remontowali, którzy o nią dbali, jakoś czyścili, ponieważ jest to wyraz rzeczywiście naszego piękna. Niedobrze, jeśli Kościół jest niesamowicie ogromny, przystrojony, ale nie jest wyrazem wiary, miłości tych ludzi, którzy w nim przebywają, którzy o niego dbają. Jest to jakieś kłamstwo. Dlatego mamy dorównywać pięknu naszych świątyń. Pięknie, że mamy nasz Kościół, że mamy naszą świątynię, gdzie możemy się gromadzić. I o tym też mówi druga prefacja, pokazując, że Kościół jest oblubienicą, jest małżonką Pana Jezusa. My, jako wspólnota parafialna, jesteśmy małżonką Pana Jezusa. I oblubienica ta chce być jak najpiękniejsza dla swojego męża, ponieważ jest jego, także jego, można powiedzieć, takim klejnotem. Jeśli ktoś patrzy na oblubienicę, na małżonkę i ona jest piękna, przystrojona, to od razu wie, że małżonek jest także wspaniały, że o nią dba. Jest ona jego także wizytówką. W związku z tym tak samo jest z nami. Jeśli ktoś patrzy na nas, to my jesteśmy jakoś wizytówką Pana Jezusa. Jeśli dbamy o naszą wiarę, to wtedy świadczymy, to jest świadectwo o tym, że kochamy Pana Jezusa, że jest dla nas ważny, że jest dla nas bliski. Dlatego można powiedzieć, że po naszym także zewnętrznym zachowaniu, naszym traktowaniu innych, naszym stosunku do innych, naszej miłości bądź jej braku, serdeczności, a także po naszych decyzjach, poglądach, po tym, w jaki sposób funkcjonujemy na, funkcjonujemy na co dzień, widać, jaki jest nasz stosunek do Pana Jezusa.
Można powiedzieć, że naszą wiarę, chrześcijaństwo albo widać na zewnątrz, objawia się ona w różnych naszych zewnętrznych także uczynkach, albo można powiedzieć, że jakoś jej nie ma, tej wiary. Ktoś powie, no tak, ale moja wiara, moje chrześcijaństwo jest moją prywatną sprawą. To, w jaki sposób ja sam praktykuję, nie trzeba tego pokazywać na zewnątrz. I tak, i nie. Można powiedzieć tak, a co jeśli mąż mówi, że twierdzi, że kocha, ale w ogóle nie okazuje tego żonie, nie dba o nią? Wtedy można powiedzieć, no taka miłość jest bez uczynków, jest, jest jakoś blada. Można powiedzieć, że nawet jej nie ma. Dlatego też od tego, w jaki sposób żyjemy jako chrześcijanie, w jaki sposób też widać nasze piękno jako oblubienicy Pana Jezusa, to świadczy o naszej miłości. I tam, gdzie jesteśmy, w sąsiedztwie, w pracy, w szkole, na uczelni, mamy być wizytówką, mamy być piękni jako chrześcijanie, mamy dawać świadectwo o tym, ponieważ to jest obraz naszej więzi z Panem Jezusem. W związku z tym dzisiaj w to piękne święto, piękną rocznicę dla naszej wspólnoty parafialnej, możemy z jednej strony popatrzeć na naszą świątynię i pomyśleć, czy rzeczywiście dostajemy do jej piękna, czy rzeczywiście jako żywe kamienie jesteśmy my wizytówką jakoś i tego, jak chcemy żyć, jak kształtujemy naszą wspólnotę parafialną, ale też czy jesteśmy pięknym świadectwem naszej więzi z Panem Jezusem. Jeśli nie, to to jest moment na to, żeby powalczyć o to, żeby także w naszym życiu, w naszej codzienności było widać, w jaki sposób kochamy Pana Jezusa. Amen.